Dzień dobry. Myślę, że to dla nas wszystkich bardzo trudny i bardzo wymagający czas. Z jednej strony dla wielu to okres przymusowej lub dobrowolnej kwarantanny, służącej zdrowiu naszemu, naszych bliskich i innych osób. Z drugiej strony to dla wielu czas wzmożonej pracy dla dobra każdego z nas. Możemy w tym okresie częściej niż zwykle przeżywać bezradność, bezsilność, niepokój czy smutek. Możemy przeżywać lęk, żal czy złość. Z tym, czego w taki nagły sposób doświadczamy, z tym, co przeżywamy, potrzebujemy sobie jak najlepiej radzić, żeby w dobrej kondycji psychicznej i fizycznej zakończyć ten kryzys. Dlatego zachęcam do dbania o siebie. Skoro jesteśmy już w domu, to może warto rozejrzeć się i zobaczyć, co do tej pory odkładaliśmy na później. Być może są takie sprawy, działania, na które nie mieliśmy wcześniej czasu i ochoty, a które teraz moglibyśmy zrealizować. Być może w jakimś domu leżą albumy czekające na to, żeby wreszcie wyselekcjonować i wkleić w nie zdjęcia. Być może w jakimś domu czekają przedmioty na naprawę. Być może gdzieś leżą materiały, włóczki, z których moglibyśmy zrobić coś pięknego i użytecznego. Być może w jakimś domu od kilku lat czekają dokumenty na rozpakowanie i uporządkowanie ich. Być może na naszym stoliku nocnym leży książka, po którą wieczorem nie mieliśmy siły sięgać i zasypialiśmy zaraz po położeniu się do łóżka. Być może nie obejrzeliśmy serialu, który polecali nam znajomi, bo nie mieliśmy na niego czasu. Teraz każdą z tych rzeczy możemy zrealizować, chroniąc tym samym swoje zdrowie i wpisując te czynności w stałe punkty dnia. To, co może nam pomóc w tym trudnym okresie, to zachowanie stałych elementów w ciągu dnia. A więc budzenie się o określonej porze i nawet jeśli przez pierwsze dni spanie dłużej, chodzenie przez cały dzień w piżamie było bardzo przyjemne, to w dłuższej perspektywie może wpływać osłabiająco i demotywująco na nas. A więc wstajemy o stałej godzinie, dbamy o swoją higienę osobistą i ubieramy się.
Jemy też regularnie posiłki. Możemy je przygotować z intencją dbania o zdrowie, z intencją wzmacniania naszego układu odpornościowego, bo to jest też taki czas, w którym potrzebujemy na to zwrócić uwagę. Ważne jest też, żebyśmy chodzili o określonej porze spać. Nawet jeśli jakiś serial wciąga nas bardzo i nie możemy się doczekać, żeby obejrzeć, co będzie dalej, to regularny sen sprzyja z jednej strony regeneracji, a z drugiej wzmocnieniu naszego układu odpornościowego, o co teraz bardzo potrzebujemy dbać. A więc może to być czas, w którym dbając o siebie, nadrobimy zaległości, zrobimy to, na co wcześniej nie mieliśmy czasu albo dużej ochoty i w ten sposób też będziemy się czuli bardziej sprawczy, będziemy się czuli silniejsi i być może też będziemy się czuli zadowoleni z tego, co robimy. Zachęcam do dbania o siebie i mam nadzieję, że do zobaczenia na żywo w czasie, który będzie dla nas wszystkich spokojniejszym i radośniejszym.